Okej, chcę gofry. Takie jak na obrazku. Mówisz masz, jestem gotowy. Trzepaczka, szpatułka, zaczynam. Mmm, pyszne. Oj, przepraszam. Prościzna, ale czas wziąć się do roboty. Wsypujemy mąkę do miski. Rozbijam dwa jajka. No i oczywiście cukier. Trochę mleka i masła. A teraz trzeba to wszystko wymieszać. Patrz i ucz się, Ben. Niby czego mam się uczyć? Teraz przeleję ciasto do miseczek. Właśnie tak. Dodam trochę czerwonego barwnika i wymieszam. Maleńki pojedynek? No to trzymaj się, babciu. I moje kolorowe ciasto gotowe. Teraz wylewam je na przemian do gofrownicy. Rewelacja. I czas na upieczenie mojego gofra. Uwielbiam nutellę. Co? On już ma gotowego gofra. Muszę coś wymyślić. Wiem. Nutella. Dodam do niej mąkę i mleko. A teraz to wszystko wymieszam. Wlewamy ciasto do gofrownicy i można piec. Jestem pewna, że czekoladowy gofr przypadnie Betty do gustu. No i co powiecie na to? Muszę udekorować moje gofry. Zanurzę je w czekoladzie. A potem w tęczowej posypce. Pięknie. To mają być gofry? Ja mam prawdziwe gofry. Z syropem klonowym i cukrem pudrem. I truskawkami do dekoracji. Mój gofr też jest gotowy. Ojej, oni już dekorują, więc ja też muszę. Dobrze, że mam skittlesy. Udekoruję gofra cukierkami. Mm, wyszło super. Szkoda, że się skończyły. Degustuj, Betty. Ojej, nawet nie wiem, od czego zacząć. Tęczowe gofry. Co za aromat. Są pyszne. To niesamowite, Ben. I teraz gofry Kate.
Mmm, cukierki i czekolada. Nietypowe połączenie. Lubię je. I oczywiście gofry babci. Aż mi ślinka cieknie. Wyglądają jak z obrazka. Ojej, jakie pyszne! Nie wiem, kogo wybrać. Wszystkie są pyszne. I gofry babci, i tęczowe, i czekoladowe. Co za pyszności. Chcę zjeść je wszystkie. Niam, niam, niam. Ojej. Betty, czy wszystko w porządku? A kto wygrał? Ciekawe, co będziemy robić tym razem. Już prawie skończyłam. Chcę udko z kurczaka. To proste. Czekaj, a skąd mam je wziąć? A, zabierz to ode mnie! Jak chcesz, kochaniutka. A ja zamierzam przygotować tę kurkę w całości. Poleję ją porządnie olejem, nasmaruję, dodam przypraw, posypię jeszcze z wierzchu, ale to będzie pyszne. Teraz pokroję kilka jabłek. Właśnie w ten sposób. Jak pachnie! Jedno włożę do środka, a pozostałymi obłożę kurczaka. No i gotowe. Czas, żebyś trafił do piekarnika. Co? Babcia ma już wszystko gotowe? Mam pewien pomysł. Wezmę ostre chipsy i dodam do nich ostry sos. Teraz trzeba je zgnieść. I moja panierka do kurczaka gotowa. Do środka wrzucam udko z kurczaka. Przygotujcie się na wstrząsy. No i pyszniutkie udko z kurczaka prawie gotowe. Teraz hop na blachę do pieczenia. To tak gotuje, patrz jak to się robi. Bierzemy nóżkę. Posypujemy różnymi przyprawami i wcieramy je w udko. A teraz będę smażył te nóżki na mojej patelni grillowej. Najważniejsze to, żeby się nie przypaliły. A uzyskały złocistą skórkę. O, babcia nie marnowała czasu. Mój kurczak jest gotowy. Kilka plasterków pomarańczy i ozdoba na nóżki. Teraz jest idealnie. Kate, zajmij się swoim daniem. Dobra, moje nóżki i tak będą lepsze. Mmm, palce lizać. Ojej, jak pali!
To było naprawdę ostre. O, ale upiekłam dzięki temu nóżki. Teraz tylko muszę je włożyć do kubełka. Mm, doskonale usmażone. Podam je na fontannie. Wystarczy dodać ser i voila! O tak, fontanna z serem. Betty, mam nadzieję, że to docenisz. Smacznego! Wow, wszystko jest takie niesamowite. Czy to jest fontanna serowa? Od niej zacznę, zanurzę w niej nóżkę. Wygląda ekstra. Ojej, i smakuje rewelacyjnie. Kurczak czy łódka? Mm, kurczak czy łódka? Chyba zacznę od łódek. Wygląda naprawdę apetycznie. Mmm, chwileczkę. O nie, jaka ostra panierka! Ja płonę! Muszę czymś zajeść tę ostrość. Uff, już jest w porządku. Kurczak babci jest całkiem niezły. Spróbuję łódko. Jak pachnie. Wow, babciu, to jest niewiarygodne. Wygrywasz. Nie dbam o maniery. Kurczak jest taki dobry. Tak, nie możecie pokonać babci ofiary. Dziękuję, kochaniutka. No co tam masz? Mm, tym razem chcę frytki. Dacie radę? Prościzna. Babcia sobie poradzi. Auć, moje stare kości. Ja też to ogarnę. Co w tym trudnego? Najpierw pokroję ziemniaki. Ej, czy nóż się zaciął? No wyłaź. Aj! To nie ja, to babcia. Co? Złotko, nie rozpraszaj babci. Co może być lepszego niż ziemniaczane łódeczki? Włożę je do brytfanki, skropię olejem i posypię ulubionymi przyprawami. Dodam jeszcze gałązkę rozmarynu. Ja je zaniosę, nie bo ja. Uspokójcie się, wspólnie mi pomożecie. Zaraz pokażę wam, co potrafi moje profesjonalne urządzenie do gotowania. Kilka obrotów i ziemniaki zamieniły się w spiralkę. Widziałyście coś takiego? A teraz wrzucamy wszystko do wrzącego oleju. A ja skończyłam z krojeniem. Teraz włożę wszyściutko do tostera.
Włączamy i gotowe. Trzeba to tylko wszystko złapać. Ups, troszkę źle wycelowałam, ale to nie szkodzi, zaraz to pozbieram. No i proszę. Tak jak w McDonald's. Oj, a ta frytka będzie dla mnie. Moje ziemniaczki się już upiekły, jaki aromat. Muszę jeszcze tylko nałożyć na nie sos serowy. To jest to. Co za banał. Tak właśnie powinno się podawać ziemniaki do stołu, a sos barbecue komponuje się z nimi o wiele lepiej. Co za ważniak. Najlepszym sosem jest ketchup. Betty na pewno się ze mną zgodzi. Hurra! Ile ziemniaczków! Zacznę od tych. Są takie jak na obrazku. Poleję je keczupem. I próbuję. Pachną jak te z maka. Smakują tak samo. Fajnie. A teraz frytki babci. Ojej, ile sosu! Niezłe, ale nie dokładnie takie, jakie chciałam. A co to jest? Wygląda pysznie. Ale najpierw zanurzę je w sosie. No i próbuję. Wow, to jest niewiarygodnie dobre, Ben, jesteś kulinarnym geniuszem. Bardzo mi smakuje. O tak, jestem najlepszy. Oj, to znaczy dziękuję. Moja piękna, taka ogromna pizza. O wow, co za szczęście, nie to co u mnie. Taka malutka. Nie rozumiem, gdzie jest moja porcja? Wygląda na to, że będę potrzebowała szkła powiększającego. Dobra. Jest. Znalazłam. Ale dlaczego jest taka mikro? Czyli ja jeszcze miałam farta. No cóż. Trzeba spróbować. Am? No jest całkiem smaczna. Ale szkoda, że jest jej tak mało. Może znajdę jeszcze jeden kawałek. O, ten jest większy. Wow. Oczywiście, że jest większy. Jest mój. Spadaj stąd. Dobrze, że zdążyłam schować swój kawałek. Kontynuujmy, Jess, twoja kolej. Okej, no to próbuję. Wow, ten ser tak się ciągnie. To jest takie dobre. Po prostu super.
Pyszności. Ekstra. Wspaniale, Jess. No to teraz wreszcie moja kolej. Od której strony zacząć? Chyba od tej. To jest takie dobre. Pepperoni to moja ulubiona pizza. Ojej, chyba się już objadłam. No dalej, Mary, dasz radę to zjeść. Oj, nie jestem już tego taka pewna. Ale się postaram. Dalej, Mary, no dalej! Naprzód! Już nie mogę. Ale jem, jem. Hurra! No dalej! Jeszcze jeden kawałek. Ta pizza się nie kończy. Niewiele zostało. Och. To był chyba ostatni kawałek. Zrobiłam to! W końcu. Ojej. Ups. No to kontynuujemy? Dlaczego nie? Mary, Mary! Hurra! Te chipsy są takie malutkie. Kurczę. Ja mam więcej szczęścia. Mam zwykłą paczkę moich ulubionych chipsów. Ojej, a co to? Wow, to ogromne chipsy. Jak fajnie, że to ja dostałam taką porcję. Super, ale ja zacznę pierwsza. Co my tu mamy? Sprawdźmy. Tylko jeden chips? Kurczę, no ale to lepsze niż nic. Na pewno nie ma tam więcej? Szkoda. Ej, czemu rzucasz papierkami? Yy, to nie ja, wydawało ci się. Myślisz, że w to uwierzę? Dobra, lepiej otworzę moje chipsy. No dalej. Co? Tylko jeden chips? To chyba jakieś żarty. Ale mam pomysł. Pokręcę nim na moim palcu jak śmigłem. A? I po wszystkim. W ten sposób smakowało o wiele lepiej. Naprawdę super! Brawo! No to teraz moja kolej. Zobaczmy, co my tu mamy. Wow, to największy chips, jakiego kiedykolwiek widziałam. Wygląda przepysznie. No to zaczynam.
To jest po prostu niesamowite. Co tu się dzieje? Gryzę troszkę i nikt nie zauważy. Ojej, spróbuj mi to zabrać. Ej, to moje, oddawaj. No i zabieraj sobie. A masz za karę. Stop, gdzie jest reszta chipsa? O nie. Rzeczywiście, gdzie się podziała? O, tu jest. Uwielbiam chipsy. Patrz, znalazłam kawałeczek. Sama go zjem. Dopóki nie zauważyły, muszę to szybko dojeść. To nie fair. Przecież to ja dostałam tego chipsa. Dobra, trzymaj. Super. Jaka mała porcja McFlurry. Całkiem mikro. A ja mam cały kubełek McFlurry. Super. Mmm, jakie pyszne. Spójrzcie na to. Tu jest ze sto litrów tych lodów. Wow, masz naprawdę dużo szczęścia. Emma, ty zaczynasz. Dobra, dobra. Akurat mam ze sobą malutką łyżeczkę. Myślę, że wygodnie będzie mi się nią jadło. Wygląda na to, że coś nie poszło zgodnie z planem. No trudno. Ojej! Okazało się, że pudełeczko nie jest jadalne. Nie szkodzi. Łyżka też mi się już nie przyda. Było dobre, ale za mało. Co tak siedzicie? Mary, teraz ty. No dobra. Moja kolej. Mmm, jakie pyszne. Mam pomysł. Przyda mi się słomka. Z jej pomocą szybko wypiję całe lody. Chyba troszeczkę przesadziłam. Lody są za gęste. Nie mogę ich pić w ten sposób. Ja też chciałabym tego spróbować. Kurczę, jakie to trudne. No, w końcu udało się. Było ciężko, ale dobrze mi poszło. Ojej, co się dzieje? Mój mózg zaczyna zamarzać. To straszne. Uff. Chyba przeszło. Następna, Jess. Okej, czas zacząć jeść moje gigantyczne lody. Wezmę ogromną łyżkę. Super. To jest po prostu niesamowite. Bardzo dobre. Chcę więcej i jeszcze więcej. Dziewczyny, to jest takie pyszne. I bardzo zimne. Ale bardziej pyszne niż zimne. Nie mogę się zatrzymać.
Chyba zamieniam się w lód. Ona zamarza. Trzeba coś wymyślić. Absolutnie, ale najpierw musimy się z tym rozprawić. Dokładnie. Musimy chronić Jess przed zimnem. Gdzie ja jestem? Co się dzieje? Ej! Witaj, Jess! My cię tu tylko ratujemy. A lody są naprawdę dobre. Uff, chyba się rozgrzałam. Oddajcie mi to. To moja nagroda. Co? Nic nie zostało? Jak to? Nie dziękuj nam. Ojej. To za karę. Więcej nie ukradniecie mi smakołyków. Musicie się szybko ukryć, zanim Freddy was dogoni. Oj! Dziewczyny, chowajcie się pod pudłami, on już idzie. Nawet najmniejszy szelest może was wydać. O, cześć, Freddy! Na pewno nikogo tu nie ma. Nie musisz nawet szukać. Wydaje mi się, że stoi tuż obok mnie. Mamusiu, tak się boję! Myślę, że w tym pudle ktoś się chowa. Zaraz ode mnie oberwiesz. A masz za te wszystkie twoje żarty wobec mnie. A teraz mój popisowy skok. Hop! Słyszę, że już piszczysz z bólu. Dobrze ci tak. Ale czemu ten pisk nie przypomina ludzkiego? To był gumowy kurczak? Pierwszy raz widzę coś takiego. Spokojnie, dziewczyny, Freddy znalazł kurczaka. Ale i tak musicie siedzieć cicho. Tu jest tyle opcji ukrycia się, dlatego wspomogę się małą bombą. Muszę tylko zdecydować, w którym kierunku poleci. O, on jest blisko! Aha! Chyba mi się wydawało. Muszę spojrzeć, co się dzieje. Hmm, nie widzę Freddiego. Może sobie poszedł. No to spróbuję stąd się zmyć. Prawie wpadłam. Muszę być ciszej. Ostrożnie na paluszkach. Muszę stąd spadać. O tak. No cześć! Ktokolwiek siedzi w tym pudle, to mam dla ciebie prezent. Proszę. A ja się oddalę, żeby nie oberwać. To przecież bomba! Muszę ją ugasić. Uff, to nie jest takie łatwe. Spróbuję jeszcze raz. Och, udało się ją ugasić palcami, hurra! No i gdzie bum? Dlaczego pudełko nie poleciało na księżyc? Dziwne. Bomba zazwyczaj nie zawodzi. Cześć, Freddy. Znalazłam tutaj twoją bombę. Yy, chcesz? Zgasiłaś ją.
Ech, daj mi tu moją bombę. Potrzebuję jej. No dawaj, czekam. E, proszę, trzymaj. A teraz muszę ją jeszcze raz podpalić. Zaraz cię wskrzeszę, przyjacielu. Zrobione, trzymaj. Oddajesz mi ją? Dzięki. O nie! Ląd znowu płonie! Jednego mniej. I już mam pomysł, jak pozbyć się kolejnego chuligana. Te kopie mi pomogą. A, psik! A oto i nasz chuligan. No to sprawdzimy moje kopie w akcji. E, przecież on mnie zaraz tym przebije na wylot. Stuk, stuk. Chyba pusto. Czy Freddy już sobie poszedł? O nie, jest tuż obok. Na pewno ktoś jest w tym pudełku. Muszę go przedstawić moim kopiom. Trzymaj się, łobuzie. Wciśniemy od razu dwie. Chociaż i tylu może być za mało. Pudło jest dosyć spore. O mój Boże! On chce mnie tym przebić! To takie straszne! A, prawie we mnie trafił. I na koniec ostatnia. Aj! Prosto w moje cztery litery! Czy to była Miley? Ja spadam! Łapcie mnie! Och, chyba żyję. Znalazłem cię, to znaczy, że przegrałaś. Papa. Aj! Muszę jeszcze znaleźć trzy osoby i muszę się pospieszyć. Czy ta kupa złomu sobie poszła? Zamierzam przejechać moim skuterem i strącić wszystkie pudła. To będzie najszybszy i najlepszy sposób. Wkrótce wszyscy pożałują, że nabijali się z Frediego. No to jedziemy. Mm, coś jest nie tak z moim skuterem. Kurczę, on nie działa. Muszę to szybko ogarnąć, bo nikogo nie znajdę. Zerknijmy. Dużo kabli, ale nie więcej niż ja mam w sobie. Oj, rękami lepiej tego nie dotykać. O, dzięki. Klucz. Zaraz to przykręcę i pojadę. A może masz jeszcze jakieś narzędzia? O, piła! Super. Zaraz to naprawię. Piły już nie potrzebuję, ale przyda mi się coś jeszcze. Stop, co to? Czekolada? Freddy, chcemy się pogodzić. Ta czekolada jest dla ciebie. O nie, chyba tylko bardziej go wkurzyliśmy. Zaraz was wszystkich dorwę, łobuzy.
Nie, dziewczyny, on nas zniszczy! Uciekajmy! I dokąd uciekacie? Już wiem, gdzie jesteście. Nie ukryjecie się przede mną. Wychodzić! I czemu tu nikogo nie ma? A, tu jest ten typek, co mi oderwał głowę. Idę za tobą. Aha, oszukać go jest łatwo. I tu też go nie ma. Gdzie oni się podzieli? I tu też pusto. A kuku, Freddy, jesteśmy tutaj. Dosyć tego. Moja cierpliwość się wyczerpała. Zaraz was złapię za pomocą mojej maszyny do gier. Muszę tylko zagrać w małą gierkę. Zaraz wybiorę, na które pudło ma spaść to kowadło. Niech będzie to. Teraz na pewno nikt nie będzie w stanie uciec. Pomocy! Puszczamy! Trafiłem? O tak, prosto do celu. I kto chował się w tym pudle? Spójrzmy. Cześć, Freddy, co tam? Jestem troszkę spłaszczona. Mam jeszcze dwójkę do znalezienia. O nie, biedna Phoebe znalazł ją. Widziałem, że to pudło się ruszało, a więc ktoś tam jest. Aha, zdecydowanie słyszę szczękające ze strachu zęby. Czas rozprawić się z tym kimś. Muszę szybko zmienić kryjówkę. Oj, Quentin już tu siedzi. No to tutaj. Dopiero co słyszałem kroki. Muszę ustalić cel. Zaraz wezmę rozbieg i z całej siły staranuję pudło. Właśnie tak. Aj, przepraszam, Freddy, nie mogłam inaczej. O nie! Moja głowa znowu jest oderwana! Nic nie widzę. Sophie, spójrz na to, tu jest głowa Freddiego, nie znalazł nas! Załatwiliśmy go, Quentin. Haha! Łap, Sophie! Nie mam twojej głowy! A teraz znowu do mnie!